Polizisten seit heute durch das Einkaufszentrum schlendern, dann ist nicht davon auszugehen, dass sie auf der Jagd nach Sonderangeboten sind, sondern ihnen geht es um den 2G-Nachweis. Denn nur dann dürfen sich Personen, so wie hier im Südpark in Klagenfurt, in einem Modegeschäft aufhalten. Erlaubt wäre sonst nur der Gang zum Supermarkt. Diese Dame hat Erklärungsbedarf. Was folgt, ist eine Anzeige, weil sie überhaupt keinen Nachweis bei sich hat. Ein paar Kilometer weiter werden auch Kontrollen bei Autofahrern gemacht. Auch sie müssen einen Grund angeben, warum sie unterwegs sind, sofern sie keinen 2G-Nachweis mit sich führen.
Da ist der Toleranzpegel sehr niedrig. Ungeimpft gibt es einen Lockdown und der ist natürlich auch einzuhalten und das ist unsere Aufgabe, zu schauen, dass dieser Lockdown eingehalten wird.
Omikron. Surowsze zasady kwarantanny w Austrii. Maseczka także w domu. Obowiązek noszenia maseczki FFP2 w prawie całym domu, z którego wyjść nie mogą nawet zaszczepieni i ozdrowieńcy, to niektóre z reguł kwarantanny wprowadzonych przez władze Austrii. Stosuje się je tylko względem osób podejrzewanych o zakażenie omikronem, czyli nową mutacją koronawirusa. Austriacki resort zdrowia przekazał nowe wytyczne w związku z pojawieniem się omikronu. Czas kwarantanny po ministerstwo nakazuje też 2 razy dziennie mierzyć temperaturę ciała do 10 dnia kwarantanny. Ponadto podejrzewani o zakażenie omikronem mają nosić maseczki typu FFP2 w swoich domach, jeśli tylko opuszczą prywatną strefę mieszkalną. Uściślono, że chodzi na przykład o sypialnię czy pokój dziecięcy, podaje dziennik Der Standard. Poddani kwarantannie o zaostrzonych zasadach będą testowani dwukrotnie na obecność SARS-CoV-2 pierwszego oraz 13 dnia odosobnienia. Izolacja zakończy się, jeśli wynik drugiego z testów będzie negatywny. Rząd Austrii obawia się o skuteczność szczepionek wobec omikronu. Skąd pomysł, by także zaszczepieni trafiali na kwarantannę? Austriackie władze argumentują, że nie tylko preparaty, ale nawet infekcja jednym z poprzednich wariantów koronawirusa nie zapewnia już kompleksowej ochrony. Ponieważ Austria jest państwem federalnym, a nie unitarnym, jak na przykład Polska, rządzący poszczególnymi krajami związkowymi wydali oddzielne komunikaty, czy zamierzają stosować się do wytycznych Centralnego Resortu Zdrowia. Jak odnotowało pismo Die Presse, zielone światło dla nowych zasad wydały władze 8 z 9 landów: Wiednia, Burgenlandu, Vorarlbergu, Karyntii, Salzburga, Styrii, Tyrolu oraz Dolnej Austrii.
Ponadto od 27 listopada Austriacy powracający z krajów południa Afryki, gdzie pojawiła się nowa mutacja, są zobowiązani do natychmiastowego poddania się testom na obecność koronawirusa w specjalnie wyznaczonym punkcie badań w Wiedniu. Więcej na wydarzenia Interia Pyl. URL.
I'm zombie but awake. 밤비가 내려 wait. Can't wait, no time is a game, so I just put it all my way. I'm zombie but awake. 밤비가 내려 wait. Can't wait, no time is a game, so I just put it all my way. All I need is love, all I need is love. 사랑을 갈구해 랩으로 빡치는 건 나 랩으로 얘기해 막 사는 걸 자랑을 하는 래퍼들 얘기.
Wypierdalać.